Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale i witam was akurat z mojej podróży, bo w chwili obecnej kontynuuję swoją podróż, jaką sobie zakończyłem tam poza odcinkiem. W chwili obecnej jestem na e, Islandii, jak można zobaczyć, akurat sobie jakąś tam trasę po ostatnim odcinku zrobiłem, tak mnie ciągnęło jakoś na północ, no to przejechałem sobie już taki kawałeczek trochę. No i skończyłem jakoś w tym miejscu i postanowiłem, że po prostu dokończę tą trasę z wami, a może gdzieś tutaj jeszcze pojedziemy. Tutaj chyba była ta nowa trasa, czy jakoś tak. W każdym razie jak będzie jeszcze czasu, to najwyżej się jeszcze dokończy. Postanowiłem przetestować sobie tego D A F-a po no, tych warunkach tutaj, jak będzie się sprawował. Tam wcześniej trochę było tak trochę ślisko, tam był śnieg trochę wcześniej. No i jakoś dał radę po tą górkę, ale ledwo, ledwo. Plus trochę śmieszne było to, bo była taka sytuacja, że trafik się zbierał za mną i ten trafik to wiecie, bez problemu, on się potrafi po wszystkim trzymać i, i bardzo mi śmieszyło to, wiecie, jak mnie tam zaczął wyprzedzać. Ja tutaj się wspinam pod górkę tym samym zestawem. Ładunek trochę waży, jeśli się nie mylę, dwadzieścia dwie tony. Także trochę jest na takiego tira. Co prawda można by było pchać jeszcze więcej, wtedy by było jeszcze gorzej pod górkę. No ale tam wiadomo, samochody no to niecierpliwe, no to wyprzedzały jak mogły, a najśmieszniejszy był tir, bo jeden się taki pojawił i on zaczął wyprzedzać, także z tym trafikiem trochę śmiesznie. No jeśli chodzi o te ośnieżone drogi, no to one mają działać na nas, a nie na trafik. Chyba że co niektóre fragmenty działają na trafik, tego to nie widziałem jeszcze, raczej nie. Chyba nie, no, raczej wątpię. W każdym razie trochę śmiesznie to wyglądało, takie poprzednie wizje miałem. Tu, tutaj właśnie też będzie trochę ślisko. Trochę załapało. Dobra, oznaczenia tu trochę nie było, ale trzeba się pilnować w takim razie. No i w dzisiejszym odcinku dokończenia tej trasy, coś jeszcze tam. Nic ciekawego zbytnio się nie pojawiło, przynajmniej do momentu jak to nagrywam, a jest trzynastego stycznia. Jakby ktoś chciał wiedzieć, jeszcze przed siedemnastą, więc na przykład nowego postu na blogu jeszcze nie było. W tym roku akurat mieliśmy dwa posty. Ostatni był o Heart of Russia, no i o Teksasie. Jego tam cztery miasta były pokazane, znaczy, no wymienione i tam jeszcze kilka terenów spoza tych głównych miast pokazano, te miasta takie widokowe. O Rosji to były te drogi. Bardzo fajnie to się tam prezentuje. No i cóż, może odniosę się do tego ostatniego odcinka ze starszą grą. Tutaj mowa o właśnie tym ostatnim gameplayu. Trochę taki lag gry był. Taka ścina duża.
E, o, o tym, o Hard Trucku eighteen Wheels of Steel. Ostatnio był taki film, w tym roku będą pojawiały się już te kolejne starsze części gier, z tym, że raczej kolejna część eighteen Wheels pojawi się dopiero w marcu, bo chcę to tak robić, żeby raz w miesiącu przynajmniej był taki odcinek. A w następnym miesiącu już, no, są urodzinki A T S-a, także raczej coś tam przygotuję o A T S-ie. O, mamy informację o tym, żeby jechać ostrożnie, bo przedtem jest śnieg. Także trzeba uważać, oczywiście tutaj będzie jeszcze gorszy podjazd chyba. A to kojarzę z innego profilu. Tutaj było ciężko i może tutaj powtórzy się ta sytuacja z tym trafikiem, bo widzę, że tam trochę się ich nazbierało. Oni tu tam w stu procentach są przygotowani najwidoczniej. Najwidoczniej miejscowi. Znają te tereny, mają swoje sposoby. Ja tutaj ledwo się ciągnę, także będzie zabawa teraz pod górkę. Ale wracając do tamtego filmu, chciałem serdecznie podziękować wszystkim za te wszystkie sugestie, rady, w ogóle komentarze o tym, no co jest w tej grze, co tam można jeszcze zrobić, te informacje o tym, jak to tam działa. Serdecznie dziękuję. Um, no i zachęcam tak przy kolejnych częściach. Przy okazji już teraz możecie mi dawać porady do kolejnej części. Ewentualnie nawet do jeszcze kolejnej, żebym mógł sobie to gdzieś zapisać na zapas. Aha, tutaj będzie taka zabawa z tym trakiem. Chyba będę musiał sobie zmienić skrzynię, bo z tym automatem tutaj to on tak trochę jest upośledzony. Bo już to nieco z nim testowałem. I on potrafi tak wbijać niby te większe biegi, za chwilę stanie i znowu zaczyna od jedynki tak w kółko. Ewentualnie teraz podziałało bawienie się gazem. No to może jakoś to zadziała teraz. W każdym razie serdecznie dziękuję za te wszystkie informacje. Za jakiś czas pewnie wrócę do tej gry zapewne, tak jak mówiłem w, poprze- w tamtym filmie. Także spróbuję to wszystko wykorzystać. Może coś poza nagraniami tam ogarnę, tak żeby zrobić jakiś większy postęp i spróbować co nieco. Bardzo dziękuję za te wszystkie informacje. No i cóż, sorry, że to może nie było takie profesjonalne, ale nie chciałem wchodzić do tych gier, których no nie znam, z jakąś taką udawaną świadomością, z takim udawaniem, że o, ja tutaj wszystko wiem, ja to wszystko znam. Te właśnie gameplaye miały polegać na tym, że ja dopiero poznaję te gry, nawet jak chciałem je robić w pewnym momencie tak, że po prostu wchodzę od nowa i no i wiecie, nowa gra, po prostu nie poznałem jej wcześniej, nie oglądałem jej wcześniej, nie wiem co tam się dzieje, chcę poznać wszystko od nowa. Chociaż przy nagraniach to tak ciężko wychodzi, bo potem, no nie wiem, albo problemy techniczne z tego mogą być, więc trzeba drugi raz nagrać, albo coś innego jeszcze.
Także no nie wchodzę tam tak kompletnie na nowo, ale też nie wchodzę jako ten taki fałszywy, doświadczony, że ja tutaj wszystko wiem o tym. Mogłem niby sprawdzić w internecie co i jak, ale to co innego niż wiadomo, doświadczenie oparte już na samej grze. Zdobyte podczas tych wszystkich godzin gry i tak dalej. A widzę, że tutaj na moim kanale jest sporo osób, które pamięta te czasy, grało w tą grę i też inne. Także czemu by, <laughs> no nie żeby to dziwnie zabrzmiało, ale nie wykorzystać waszej wiedzy do tego, żeby mnie tutaj nauczyć po prostu tych gier. Przy okazji zawsze jakieś tutaj wsparcie od was jest dodatkowe. Miło to tak posłuchać co i jak. Z tym nadajnikiem to mnie zaskoczyliście. Nie wiedziałem szczerze mówiąc, że tam są te nadajniki. Jeszcze zagłuszacz tam jakiś jest w tej grze. To mnie naprawdę zaskoczyło i to jeszcze bardziej jak czytałem niż jak z tą policją, bo tą policję to jeszcze kojarzyłem tam z innych części. Myślałem, że w tej nie było, jednak była. Ale ten nadajnik, jak usłyszałem o tym z komentarzu, czy ten zagłuszacz tych radarów, no to no muszę to przetestować po prostu. Także wielkie dzięki za te wszystkie informacje. No i cóż, teraz pytanie, jak jest w kolejnych częściach, żeby być już mniej więcej tam niby przygotowanym, ale ale może nie informujcie mnie o wszystkim, tak żeby może mnie czymś zaskoczyć jeszcze, bo z tego co zauważyłem, niby stare gry, a jarę i potrafią czymś zaskoczyć, to nieźle. Także dosyć ciekawa sprawa. Na początku jakby ktoś się zastanawiał, bo tam był jeden komentarz na temat innych gier, też o trackach, też takich starszych, ale niekoniecznie one są z S C, od S C S-u. Ja na początku teraz skupię się na tym, co jest od S C S-u, czyli przede wszystkim ta seria eighteen Wheels. No i mm, co tam jeszcze? Jak się uda ogarnąć, no to U K i German Truck Simulator. Uhuhu, niebezpiecznie już tutaj. Ostrożnie. Przy okazji trochę ciemno się zrobiło, zostało jeszcze niecała... No, ziewa już po prostu. Ja tam sobie zaznaczyłem po drodze pauzę, miejsce na parking, także muszę tam dojechać. To chyba za chwilę jakoś będzie, ale tu trzeba zachować ostrożność. Na początku skupię się na grach od S C S Software, a potem będę starał się może coś ciekawego odszukać właśnie. Tam były propozycje innych gier, przy okazji sobie tam trochę poczytałem o historii Hard Trucka, bo to też jest inna seria kompletnie ciężarówek. S C S Software zrobiło po prostu tam kontynuację tej jednej serii. Także może jak uda się znaleźć te inne części, w sumie nie patrzyłem, czy one są na Steamie, czy nie, ale pewnie gdzieś się znajdzie gdzieś indziej. Także może za jakiś czas skorzystam z tego, sprawdzi się co i jak. Plus oczywiście zależy to, jak kanał będzie się rozwijał.
A mogą dojść pewne zmiany na lato, jesień. O ile wypali według, to wszystko według planu, jak nie będzie inaczej, no to, to nie wiem. Nie chcę teraz niczego zapowiadać, ani ogłaszać. Dobra, tutaj trzeba sobie zjechać na pauzę. Tankować trzeba? Nie trzeba, szkoda mi pieniędzy. A tutaj będzie miejsce? Tak, tutaj. No to sobie stanę po prostu tak. No i spanko. Oho, jeszcze śnieżek pada, super. A na zewnątrz nadal ciemno. Także to tak sobie. Czekajcie, wyjadę tutaj? Tutaj, no to tak średnio, ale mogłem wcześniej. Myślałem, że tutaj coś jest. Dobra, to sobie cofnę może lepiej. Dobra, jedziemy. To był dźwięk e, hamulców pneumatycznych. Dobra, tankować nie trzeba, nie, czekaj, co to jest? Tutaj zlecenia można brać. O, okej. Tankować to się gdzieś tutaj tankuje, ale tam można było zlecenie sobie zabrać. Także fajnie. Aż mi się przypomniało to, jak e, na początku w sumie A T S-a i w, na Vive la France można było sobie zabierać te cysterny i ładunki ze stacji i też na, nie, ze stacji to chyba zbyt, no niezbyt, chyba że były. Nie kojarzę tego zbytnio, ale na pewno na stacji można było dowozić różnego rodzaju cysterny, w tym wiadomo te paliwa i tak dalej. Ach, ten trafik bierze się za wyprzedzania, a potem nagle uh, jedzie z drugiej strony, tyle odległość wynosi, no i on zaczyna hamować. Chociaż hamowałem trochę, żeby go przepuścić. Przecież nie będę stał w miejscu czy coś. Tyle to by mu wystarczyło, no ale niestety tak jest zapro- zaprogramowany. No i hamuje i stoi. Potem oni oboje tak stoją i czekają, aż tamten zjedzie. Ach, ten trafik. Włączę te długie, chociaż one nic nie dają tutaj. Jak będzie ciemniej, to wam włączę te długie, żebyście coś w ogóle widzieli na tych filmach. Bo takie sztuczne podbijanie tej jasności, no tak sobie to działa, szczerze powiedziawszy. A tak to przynajmniej coś tam możecie zobaczyć dzięki tym długim. Chociaż jeśli chodzi jeszcze o te opady śniegu, no to tak trochę gorzej z tym. Ale niech sobie pada, czemu by nie? Skoro mamy zimę, no to ma padać śnieg przecież. No dobrze, no to jeszcze kawałeczek trasy i tyle do celu.
I cóż, w sumie nawet nie wiem, o czym wam <laughs> tutaj jeszcze niby coś mówić. Na kanale tam pojawił się film o tym, co może pojawić się w tym roku, co tam ma szansę na pojawienie się, ewentualnie pojawi się trochę później i te rzeczy na, na przyszłość bardziej. Yy, znaczy ten film pojawia się akurat, kiedy tamten no, już wyszedł, ale ja go nagrywam jeszcze przed jego opublikowaniem, chociaż no, opublikowałem go w chwili obecnej dla wspierających, tam kilka godzin przed oficjalną premierą. Także nie ma jeszcze takiego większego odzewu od wszystkich. No ale między innymi Matomet z fajnym pomysłem wyszedł yy, z tymi, z tymi, z tymi czołgami przy evencie World of Trucks. Jak będzie na Heart of Russia. No myślę, że jakieś urozmaicenie by było tego całego rejsowania. Rejsowanie z czołgami. To by było dobre. Zawsze jakiś taki klimacik. Nie no, plan akurat bardzo ciekawy. A potem jak przyjdzie Ukraina, to czołgi na drugą stronę będzie się woziło. Hmm, to jest pomysł. A potem dodadzą dodatek Krym i kto tam wygra, kto ile ładunków dostarczy, te, do tego Krym będzie należał. Co to by było nawet dobre. <laughs> A potem w rzeczywistości, no, kto wygra w E T S-ie, to tak w rzeczywistości też będzie. To jest pomysł. Także jeśli kogoś interesuje jeszcze, no, te wszystkie rzeczy, no to można wejść, sprawdzić. Większość rzeczy to tam, jakie ma prawdopodobieństwo, co i jak, no to tam powymieniałem. No a za jakiś czas, wiadomo, też inne filmy. Wiem, że pewnie czekacie coś jeszcze o tych ciężarówkach. Na razie o tych dwóch wiemy no, najwięcej, znaczy najwięcej, najwięcej to wiemy w sumie o tym Internationalu, chociaż wprost tak naprawdę S C S Software nie podało tych nazw. To wszystko wynika z tego, że no, ludzie po prostu no, zauważyli, że to wygląda tak jak to, że na przykład to wnętrze, te zdjęcia z wnętrza tego Mana, no to wyglądają jak z wnętrza tego nowego Mana, bo tam są te ekrany między innymi, A na przykład przy tym Internationalu, no to ten przód wygląda praktycznie jak ten model dziewięć tysięcy dziewięćset i. Oni po prostu pokazali nowe ciężarówki i tyle, no ale można, wiadomo, samemu już dopowiedzieć, samemu zgadnąć, zobaczyć w sumie, co to za modele, sprawdzić sobie. No więc jeśli kogoś to interesuje, to na razie tylko tyle wiem o tych ciężarówkach. No jeszcze zostaje to Renault z tym swoim tuningiem. <laughs> Sorry. I tyle no na razie, bo wiem, że to wa- bardzo was interesuje. Oprócz tego interesuje was też Polska, no ale o Polsce no na razie nic. W sumie kiedy coś ostatnio było o Polsce? Hm.
Chyba tylko wtedy, jak Szebor podawał ten temat, że na przykład tam Polska od momentu, kiedy dodali ją do gry, w sensie, no, rozbudowali ją o tereny dodatku Going East, no to w chwili obecnej wygląda kompletnie inaczej, znacznie się zmieniła i tak dalej. A to było z... O, na którym to było streamie w ogóle? Hmm. Co najmniej dwa lata temu to chyba było. No, może jakoś tak. No, no ale to też był po prostu przykład, a nie wprost powiedziane, że czy Polska będzie przebudowana, czy nie. Na to bym raczej po prostu nie liczył. Może się kiedyś doczekamy jej, może nie, no, no jak coś, no to wiadomo, macie <laughs> mody. No to niektórzy przynajmniej tak podchodzą do tego tematu, po co to, po co te rozbudowy, czy tam przebudowy, po co to wszystko, skoro są mody. No po co S C S Software ma cokolwiek robić, skoro są mody? Tego podchodzenia to w ogóle nie rozumiem. Szósta rano, który to się robi dzisiaj jasno? No niby jest trochę jaśniej niż o tej czwartej, przynajmniej mam takie wrażenie. Ewentualnie to może być też od tej stacji benzynowej, bo tam są te takie żółte światła, a czy tam pomarańczowe bardziej, a zawsze przy nich to mam takie wrażenie, że wokół robi się tak ciemniej, a przy nich tak jaśniej, przynajmniej w grze. Choć w rzeczywistości też nawet. Już wam opowiadałem, że nienawidzę tych żółtych, pomarańczowych świateł. Dla mnie te białe są O P. Więcej widać, więcej oświetlają. Dobra, wyłączę to, bo już więcej widać. A żółte to mnie... Oczy od, od tego mnie bolą. Serio. Nie wiem, może <laughs> niby powinno być na odwrót. Wiadomo, ten żółty, pomarańczowy bardziej spokojniejszy, przyjaźniejszy dla oczów. No a tutaj jednak dla mnie to jest na odwrót. Przyzwyczaiłem się po prostu do białego światła najwidoczniej. Wolę więcej widzieć po prostu niż jeździć pod tymi światłami. A przy okazji, jeśli chodzi o ostatni odcinek, to tam nie było żadnej bomby czy coś, tylko krzesło. Mam niestety mikrofon, który potrafi zbierać wszystko. Stety, niestety, niby jest dobry, ale z drugiej strony potrafi wyłapać elementy, których nie chciałbym, żeby wyłapał dla przykładu, bo na przykład, nie wiem, słuchać jakieś czaski czy coś innego, szumy strasznie zbiera też przez to. E, wiadomo, ja to tam wszystko obrabiam, też jest odpowiedni poziom, no ale niestety w ostatnim filmie kilka tych czasków od krzesła było słychać, to nie była żadna bomba ani nic. Ale spokojnie zmieniłem teraz krzesło, chociaż planuję jeszcze lepsze jakieś sobie ogarnąć. To jednak zauważyłem, że w chwili obecnej na rynku to, to, <laughs> te ceny to tak trochę za wysoko, także poczekam sobie na promocję. Um, bo te, te hmm, ciężko to nazwać normalnymi cenami, zwłaszcza jak w historii zobaczy się, że te ceny były jednak e, mniejsze. Wiadomo, inflacja, wzrosty cen, wszystkiego praktycznie, bla bla bla. E, niby jest, no ale bez przesady. Dobrze, że przynajmniej to nie podrożało tak jak karty graficzne. To to dopiero jest masakra.
Ciekawe, czy to się w końcu uspokoi. Na razie nadal jest to stagnacja. Ale nie przyzwyczajajcie się do tych cen. Pamiętajcie, jakie były normalne ceny. Za R T X dwadzieścia sześćdziesiąt to się płaciło od tysiąca pięciuset, no około tysiąca pięciuset, ja żebym tyle wydał. I tyle to powinno kosztować, a nie, że to tam dwa trzy kafle się teraz płaci. Nawet więcej. Kurde. Także żebyście się nie przyzwyczaili do tych cen, to trzeba walczyć o swoje. To wiadomo, w ramach normalnego rynku. A nie tam działania według jakichś śmiesznych przepisów. Niby, je, niby niebo zrobiło się jaśniejsze, a tutaj nadal tak ciemno na dole. To mam nadzieję, że ten cały sandbox, te wszystkie chmury, to ta cała góra to dobrze tutaj działa, nie ma żadnych problemów, jeśli chodzi o te mody. Bo już raz pamiętam, testowałem, to chyba było w zeszłym roku, testowałem sobie Winter Moda na wersję niekompatybilną akurat i całe niebo było czerwone. No tutaj w prawo. Tak trochę mocno to dobiłem, no ale to tak nagle mi się pojawiło, więc trzeba było się ratować. Jakbym jechał na modzie z fizyką, tą na, no, tą zimową fizyką, tutaj Frosty tam Physics, no to pewnie bym się dopiero zatrzymał tam na chyba tej stacji, gdzie tam była, nawet pewnie bym ją też minął. Coś tak mi się wydaje. Z tą fizyką to się mogę pobawić może na innej kampanii. Tutaj dziękuję. Ten, ten tir dopiero był w naprawie, jak pamiętacie, przez to musiałem jeździć po Wielkiej Brytanii i jakimś tam innym trakiem. Jeszcze mi tam kierownicę zmienili po innej stronie. Także dziękuję, wolę zostać w tym D A F-ie. Na razie dobrze się sprawuje, nawet po tych drogach. Chociaż tą skrzynią pod te górki zaśnieżone to było tak sobie. Znowu muszę dać po prostu długie, bo nic nie widzę. U. A tu jest gruntówka. Tak, taka jakby. Przynajmniej ją czuć tak jak gruntówka. Przynajmniej kierownicę sobie teraz potestuję trochę. Mam nadzieję, że jej aż tak nie słyszycie, bo pewnie jakieś tam odgłosy pewnie wydaje. No, ewentualnie możecie to słyszeć tylko wtedy, kiedy ja mówię. Patrzcie na trafik, jak się bierze. Jebany. Patrzcie, patrzcie, no i poszedł. Jaki cwaniak. Ten trafik to momentami dobry jest.
Może lepiej, żeby, żeby S C Software go nie poprawiało, bo z tym ich poprawieniem tego trafiku to czasami różnie bywa. Czasami jest jeszcze gorzej niż jak było. A tutaj zobaczcie, jaką akcję w ogóle zrobił. Miał co prawda też farta, bo nic nie jechało. No ale to było dosyć ciekawe. Ciekawe, no ale daleko nie zajechał, bo znowu trafił na kolejnego tira. No. Także to jest w sumie też najgorsze na drogach, nawet w rzeczywistości. Wyprzedzisz jedną zawali drogę, a potem pojawi się nagle druga. A jeszcze gorzej, o, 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 leci. Patrzcie, jak leci. Dojdzie do końca, czy coś go zatrzyma? Nie, pojechał. Jaki odważny w tym Volkswagenie. Pseudo Volkswagenie, bo nie ma tu licencji. A nie korzystam na mu-, te modyfikacje od na przykład Jessica, to chociaż robi świetne na te pojazdy, to ja dziękuję. Nie lubię po prostu manualnych tych instalacji, modyfikacji. Na jego modyfikacje dodatkowo bardzo dużo ważą. U, znowu gruntówka. I jeszcze jakieś kamyczki tu się pojawiły. No ciekawa dróżka. Tutaj mnie jeszcze nie było. Bardzo fajna. Ale ten D A F wyje. Tego tu nie planowałem. Te momentami takie ściny są. Sorry, ale to u mnie też to występuje. To nie są nie te, te same ściny, co były na przykład na początku tej... Możesz, kurde, kamyczek mi uszkodził naczepę. To nie te same ściny, co były kiedyś na przykład na początku nagranie z tej wieczornej jazdy. Czy tam porannej to jeszcze było. Wtedy to był problem z dyskiem, z tego co kojarzę. Tutaj po prostu mi gra ścina. Najwidoczniej po prostu coś się wczytuje. O. Jaka droga ciekawa, wow. To słychać, jak cały tir pracuje. Jeszcze te kamienie. Jeszcze ten trafik. Ci to naprawdę na tej Islandii to są... Hmm, ciekawe. Tymczasem wrócę do Europy i... Kurde. Kamyczki. Tymczasem wrócę do Europy i tam będą no, blokować, wjeżdżać, wymuszać. Wszystko. A tutaj wyprzedza na takich gruntówach, na zakrętach, z góry pod górkę i się udaje.
To naprawdę tutaj kierowcy są nieźli, wam powiem. Aczkolwiek te kamyczki trochę po, no, trochę pobiły moją ciężarówkę. Trochę ją podniszczyły, ale fajnie się jechało z tej górki. Chociaż wolałbym, żeby był dzień, żebym ja tutaj więcej rzeczy widział. I żeby wyście też mogli zobaczyć. Już jest prawie dziewiąta, no bez przesady z tą późną porą. Chyba wyłączę tego moda po prostu, bo przy nagraniach to jest takie... bez sensu. Zwłaszcza jeśli chodzi o tą kampanię, bo tutaj trzeba pilnować sobie tego całego czasu. Wiem, zdarzyło mi się, że kilka razy to nawet na filmach wyłączyłem. Chodziło o ten cały odpoczynek i tak dalej. Ale to było w zamian tam za coś. Na przykład ewentualnie wolałem podciągnąć film do końca. No tak to, no to tutaj jak było widać, no jechałem praktycznie przez noc, chociaż większość nocy to ja skipłem przez ten sen. No to jednak teraz jak ten dzień trwa krócej w tej grze, przez tą modyfikację, którą tam mam, na pory dnia, to ciężko w ogóle tak trafić odpowiednio tak, żeby było dobrze jasno, dzień. A tutaj to strasznie, to późno się pojawia coś. Dziewiąta rano, a nadal ciemno jak. Well. Nieważne. No, właściwie to już do końca tutaj dojechałem. Także no nie wiem, czy jechać jeszcze jedną trasę, czy może to tyle na razie. Nie chcę też robić przeważnie no tutaj jakoś zbytnio długiego filmu. W Islandii pewnie trochę pozostanę, także może coś pojeździ się w kolejnym odcinku, ale może już lepiej za dnia. Tak żebyście więcej widzieli. Może jakieś tu jeszcze inne trasy, chyba że to była ta jedna z tych nowych tras, bo w sumie nie sprawdzałem tego aż tak dokładnie. Słyszałem, że na Islandii po prostu były te nowe trasy. Miałem tu się wybrać, ale co prawda w innej konfiguracji na głównym profilu. Tam chciałem przetestować sobie jakieś ciężkie ładunki, ale też z takim koniem, który dałby radę. Już nie chodziło tutaj o takiego męczenia konia czy coś. Tylko chciałem po prostu przejechać sobie tą trasę, ale z takim większym wyzwaniem. Po prostu, ale takim równym, że tak powiem. Ty gościu, skręcasz tu czy co? No nie wiadomo, co on robi. No, no stanie i, i tyle. Baran. Może to są te faktycznie nowe tereny. Nie jeździłem tutaj wcześniej. Mam wszystko na szaro. Na głównym profilu w sumie nie sprawdzałem. A ta brama się sama otworzy, pewnie? Tak, dokładnie. I te dźwięki jeszcze, wow, fajne.
No, tutaj bardzo fajna firma. I gdzie mam... Do szopy mam wjeżdżać z tym. Gościu. Myślisz, że mi się chce, zwłaszcza teraz? Czekaj, czemu to tak dziwnie wygląda? Czy dobrze? Nie, dobra długość, nie, bo myślałem, że to jest na połowę naczepy. Ale mi się niestety nie chce tutaj <laughs> odwalać tych takich manewrów. O, mogę sobie przydzielić tutaj kolejny punkt, tylko tak, żeby on się opłacał. No tutaj jak można zobaczyć, bo używam tego moda na ekonomię, za kolejne poziomy przy ładunkach o wysokiej wartości jest zero. Nie, doczy-, nie czytałem kiedyś tego i, po, no i no, omyłkowo dałem już tutaj punkty. Za tą pierwszą rangę, co prawda daje tam jakieś premie. No co prawda tutaj jest tylko premia za doświad-, do doświadczenia, natomiast tutaj o, też. Ale tutaj akurat więcej daje premii do doświadczenia. Natomiast jeśli chodzi o hajs, no to praktycznie nic. Wiadomo, tutaj odblokujemy kolejne ładunki, tutaj dłuższe ładunki, to raczej znamy. Tutaj no wszystko pusto. No tutaj jeszcze jest premia akurat i w tym, i w tym, ale to tylko do doświadczenia, także nie przyda to się. Natomiast jeśli chodzi o ekologiczną jazdę, tutaj wszystko działa, także można przy okazji coś tam mieć, jakieś bonusy, więc lepiej w to iść. I akurat zrobiło się teraz jasno, tak? Serio? Ale ładnie to wygląda. Wow, fajnie. Trzeba sobie jakieś takie zdjęcie tutaj cyknąć, ale to może już po odcinku. Także tira wyłączę, niech on sobie tam na razie odpocznie. I cóż, widzimy się w kolejnym filmie. Tylko czekajcie, jeszcze wyłączę to. To by było na tyle w takim razie. Nie chcę robić jakiegoś długiego. Ostatnio mieliście cały czas długie filmy, także teraz będzie trochę krótszy. No i cóż, to tyle, a więc dzięki za oglądanie. Zachęcam do oceny tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia. Zapraszam na Twittera i Discorda. Dziękuję wszystkim wspierającym mnie również. Zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się. No i cześć.